Cześć, ja jestem milosztor i witam Was w pierwszym odcinku przeglądu gier w ramach subskrypcji Xbox Live Gold na konsolach Microsoftu i PlayStation Plus na urządzeniach Sony. Gry, które będę Wam przedstawiał, udostępniane są co miesiąc i można je pobrać tylko i wyłącznie podczas trwania oferty czy w określonych ramach czasowych. Oznacza to, że jeśli nie zdążycie, to oferta Wam przepada, a jeśli skorzystacie, to będziecie mogli wracać do tych tytułów kiedykolwiek będziecie chcieli. Ale oczywiście pod warunkiem, że będziecie mieli aktywną subskrypcję. Przegląd ten będzie się pojawiał systematycznie na początku lub na końcu każdego miesiąca. Zależne to będzie oczywiście od opublikowania kolejnych gier na kolejny miesiąc. Zatem zaczynamy! Dzisiejszy przegląd będzie troszeczkę wyjątkowy, ponieważ będzie obejmował gry z lutego, ale na początku wspomnę jeszcze o grach styczniowych. A zatem na PlayStation trzy oraz PlayStation cztery gry są dostępne od siódmego stycznia do czwartego lutego. Na PlayStation trzy są to DuckTales Remastered, remake klasycznej dwuwymiarowej platformówki z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku, opartej na telewizyjnym serialu animowanym Kacze Opowieści. Za produkcję nowej wersji gry odpowiada studio WayForward, podobnie jak w oryginale wcielamy się w postać Sknerusa McKwacza, który stara się ratować porwanych siostrzeńców Kaczora Donalda. Duke Nukem trzy D Megaton Edition. Jest to trzecia część przygód Walecznego Księcia, przenosząca całą serię na nowy, trzeci wymiar i przy okazji zmieniającą gatunek z platformówki w pierwszoosobową strzelankę. Duke Nukem staje tutaj do walki z rasą obcych, dążącą do przejęcia kontroli nad naszą planetą. Gra posiada specyficzny klimat, zakrapiany dużą ilością humoru. Prototype dwa. Kontynuacja trzecioosobowej gry akcji wyprodukowanej przez studio Radical Entertainment. W drugiej odsłonie gry wcielamy się w zupełnie nowego bohatera, a jest nim były żołnierz James Heller, który w wyniku strzelającego wirusa utracił żonę i dziecko, a za ten stan rzeczy obwinia protoplastę pierwszej części, Alexa Mercera. Akcja gry toczy się czternaście lat po wybuchu epidemii w podzielonym na trzy strefy Manhattanie i sprowadza się do eksploracji otwartego świata i wykonywania kolejnych misji związanych z fabułą oraz morderczym wirusem. Jeśli chodzi o PlayStation cztery, to dostaliśmy taki tytuł jak Infamous First Light. Jest to samodzielny dodatek do trzeciej części popularnego cyklu Infamous, stanowiącego od dwa tysiące dziewiątego roku chlubę kolejnej generacji konsol PlayStation. Za jego powstanie odpowiada studio Sucker Punch. Protoplastką rozszerzenia jest Abigail Fetch Walker, którą poznaliśmy w głównej kampanii fabularnej Infamous Second Son. Wraz z nią przyjdzie nam odwiedzić zupełnie nowe lokacje, między innymi więzienie Kurdum i stawić czoła masie nowych przeciwników, wykorzystując unikalne moce naszej bohaterki. Pod względem mechaniki gra nie różni się od swojej prekursorki, choć dla posiadaczy podstawowej wersji gry twórcy przygotowali szereg bonusów i niespodzianek.
Ostatnim tytułem, jaki jest dostępny na obie konsole PlayStation trzy oraz PlayStation cztery, jest gra The Swapper. Platformówka logiczna utrzymana w stylistyce science fiction. W grze kierujemy osobą błądzącą po stacji kosmicznej. Bohater ma nietypowe urządzenie, karabin, który wytwarza jego klony. Przy pomocy jego gadżetu rozwiązujemy zagadki. Cechą charakterystyczną gry jest nietypowa oprawa graficzna. Większość widzianych w niej obiektów wykonano z gliny i innych materiałów. Przyszła pora na gry ze stajni Microsoftu. Zaczynamy od Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Pierwszą grą, jaka była dostępna od pierwszego stycznia do piętnastego stycznia, była M X versus A T V Alive. Siódma część wyścigowej serii rozwijanej przez studio deweloperskie Rainbow. Gracze ponownie mają okazję zasiąść za kierownicą motocrossowego motocykla lub quada A T V i wziąć udział w emocjonującej rywalizacji na błotnistych, piaszczystych i zaśnieżonych trasach. W porównaniu do poprzednich odsłon cyklu twórcy zadbali o bardziej realistyczną fizykę jazdy. Od połowy stycznia, czyli dokładnie szesnastego stycznia do trzydziestego pierwszego stycznia, dostępny był do ściągnięcia The Witcher dwa Assassins of Kings, czyli oczywiście nasz kochany Wiedźmin.
I get the feeling that
Jest to gra z gatunku R P G akcji stanowiąca drugą część przygód Geralta z Rivii. Podobnie jak pierwowzór z dwa tysiące siódmego roku, Wiedźmin dwa Zabójcy Królów jest dziełem studia C D Projekt Red. Fabuła gry kontynuuje wątek udaremnionego zamachu na króla Foltesta.
You know each other?
Wraz z pojawieniem się tajemniczego mężczyzny zwanego Królobójcą, tytułowy Wiedźmin uwikłany zostaje w skomplikowaną intrygę polityczną, w której ważą się losy kilku królestw.
You will tell me everything you remember.
Deweloperzy starali się wiernie odtworzyć świat znany z literackiej twórczości Andrzeja Sapkowskiego, wzbogacając go o nowe elementy.
Publicly gut you, just
W rozgrywce duży nacisk położono na wybory moralne, prowadzące do jednego z szesnastu możliwych zakończeń, a także gruntownie przebudowany dynamiczny system walki. Natomiast na konsolę Xbox One dostępna była tylko jedna gra D cztery Dark Dreams Don't Die.
My name is David Young. Years ago,
Przygodowa gra akcji podzielona na epizody. Fabuła koncentruje się wokół motywu śledztwa w sprawie tajemniczego morderstwa. Tytuł wyróżnia się oprawą wizualną wykonaną w technologii cel shading. To tyle, jeśli chodzi o gry styczniowe. Przejdźmy zatem do gier, które pojawią się w lutym, czyli w najbliższym miesiącu. Na PlayStation trzy oraz na PlayStation cztery gry będą dostępne od siódmego lutego i będzie można je pobrać do czwartego marca włącznie. Posiadacze PlayStation trzy będą mogli pograć w Thiefa, grę akcji w konwencji pierwszoosobowej skradanki stanowiąca czwartą odsłonę przygód złodzieja Garreta. Za stworzenie tytułu odpowiada ekipa deweloperska studia Eidos Montreal. Akcja Thief osadzona jest w fikcyjnym świecie stanowiącym mieszaninę elementów gotyku, epoki wiktoriańskiej i steampunku. Fabuła przedstawia perypetie legendarnego złodzieja, który po powrocie do miasta wplątany zostaje w skomplikowaną intrygę, a od jego wyborów zależy los mieszkańców metropolii.
Drugą grą jest Yakuza cztery. Jest piątą odsłoną popularnego cyklu gier akcji, za której powstanie odpowiada ekipa deweloperska studia Amusement Vision. Fabuła kontynuuje historię Kazumy Kiryu, byłego członka tytułowej organizacji mafijnej. Tym razem gracze mogą jednak poznać również przeplatające się losy czterech innych bohaterów. Twórcy przygotowali nowe lokacje, pozwalając na bardziej swobodną eksplorację, a także zmodyfikowali system walki. Posiadacze PlayStation cztery dostaną Transistor. Gra utrzymana w klimacie science fiction, zręcznościowe R P G z akcją ukazaną w rzucie izometrycznym. Za powstanie tytułu odpowiada złożona z byłych pracowników E A ekipa niezależnego studia Supergiant Games. W grze wcielamy się w postać młodej kobiety, która unikając śmierci z rąk tajemniczych napastników, wchodzi w posiadanie miecza o magicznych właściwościach. Ścigana przez wrogie siły posłuży się nim, aby odnaleźć właściciela oręża i odkryć jego prawdziwe przeznaczenie. Mechanika gry podporządkowana jest klasycznym schematom gier hack and slash i sprowadza się do walki z hordami przeciwników oraz zdobywania doświadczenia, które posłuży nam do rozwoju umiejętności bohaterki. Produkcja cechuje się interesującą dwuwymiarową oprawą graficzną, wykonaną w kreskówkowym stylu. A drugą grą, jaka będzie dostępna w ramach subskrypcji PlayStation Plus na PlayStation cztery, jest Apotheon. Osadzona w świecie mitologii greckiej dwuwymiarowa gra platformowa z otwartym światem, opracowana przez niezależne kanadyjskie studio Alien Trap. Fabuła gry opowiada historię Hery, która obaliła swojego męża Zeusa i wiedziona niechęcią do śmiertelników postanowiła zmieść ich z powierzchni ziemi. Gracz wciela się w rolę Herosa, który, aby ocalić ludzkość, musi dotrzeć na szczyt Olimpu i zakończyć tyranię bogów. Mechanika rozgrywki czerpie z klasyków pokroju Metroida i Castlevanii, skupiając się na eksploracji otwartego świata oraz walce przy użyciu włóczni, miecza i tarczy, choć w grze pojawiają się także sekwencje skradankowe. Co pewien czas będziemy musieli stawić czoła jednemu z bogów, aby po jego pokonaniu posiąść jego moce. Nietypowa oprawa graficzna tytułu zainspirowana została malunkami pojawiającymi się na starożytnych naczyniach. Kampanię dla jednego gracza uzupełniają taktyczne potyczki w trybie wieloosobowym. W ramach subskrypcji będzie dostępna jeszcze jedna gra, którą będziecie mogli pobrać zarówno na PlayStation trzy, jak i PlayStation cztery, a mianowicie Rogue Legacy. Jest to oldschoolowa, dwuwymiarowa gra zręcznościowa z elementami R P G, nawiązująca do popularnych w czasach komputerów ośmiobitowych gier roguelike. Przemierzamy losowo generowane komnaty zamku, eliminując czyhających na nas przeciwników oraz rozmaite pułapki. W przypadku śmierci kontynuujemy grę od nowa, wybierając jednego z trzech naszych potomków. A jak wygląda sprawa na konsoli Xbox trzysta sześćdziesiąt oraz Xbox One? Od pierwszego do piętnastego lutego będzie dostępna gra Brothers: A Tale of Two Sons na Xboxie trzysta sześćdziesiąt.
Jest to baśniowa gra zręcznościowa, którą stworzyło studio Starbreeze. Produkcja opowiada o dwóch braciach przemierzających malownicze krainy w poszukiwaniu lekarstwa dla chorego ojca. Rozgrywka obfituje w sceny platformowe oraz proste łamigłówki. W pokonaniu przeciwności losu wielokrotnie pomaga zaprzyjaźniony potwór, który na przykład asystuje przy spinaczce i przechodzeniu nad przepaściami. Natomiast od szesnastego do dwudziestego ósmego lutego będzie można pa-, pobrać Sniper Elite V dwa. Jest gruntownie odświeżoną i rozbudowaną wersją kultowej strzelaniny stworzonej przez studio Rebellion w dwa tysiące piątym roku. Akcja gry toczy się w okupowanym Berlinie w ostatnich dniach drugiej wojny światowej. Jej bohaterem jest zaś amerykański agent Carl, który w przebraniu niemieckiego snajpera podąża śladem nazistowskich naukowców pracujących nad śmiercionośną bronią rakietową. Nowa odsłona gry to ten sam bohater i te same realia, lecz zupełnie nowa oprawa i poziomy opracowane od nowa na bazie oryginalnych misji z pierwowzoru. Cechą charakterystyczną tytułu jest wysoki realizm, uwzględniający szereg czynników wpływających na tor lotu kuli oraz zmodernizowany system Killcam, który pokazuje w formie animacji szkieletowej zniszczenia, jakich dokonuje w ciele ofiary wystrzelony przez nas pocisk. Ostatnią grą, jaką Wam dzisiaj zaprezentuję, jest I D R B, która będzie dostępna od pierwszego do dwudziestego ósmego lutego na konsoli Xbox One. Dedykowana rywalizacji wieloosobowej chaotyczna gra sportowa inspirowana klasycznymi ośmiobitowymi zręcznościówkami. Zabawa polega na rywalizacji jeden na jeden lub czterech na czterech na specjalnych arenach, a jej celem jest umieszczenie piłki w bramce przeciwnika. Koncepcja tytułu wyewoluowała od czerwonego kwadratu umieszczonego przez twórców na Twitterze, a ostateczny kształt grze nadali sami gracze. To tyle w tym przeglądzie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie komentarz oraz łapkę w górę. Wtedy będę wiedział, że warto robić kolejne takie materiały. Wiem, że na pewno tutaj twórcy nas nie rozpieszczają, jeśli chodzi o konsolę nowej generacji, ale mam nadzieję, że z czasem będzie lepiej i będziemy dostawać tytuły o wiele, wiele ciekawsze i bardziej znane. Tego nam wszystkim życzę i zapraszam już teraz na nowy materiał, który, tak jak mówię, pojawi się prawdopodobnie pod koniec tego miesiąca lub na początku przyszłego. Do usłyszenia. Cześć! A jaka według Was gra wygrywa w lutym? Dajcie znać w komentarzach.